Ziom, co jest niemożliwe, chcą wyznaczać mi granice. Mówią, wkładasz w to serce, zapominasz o proficie. Który to już rok, za rogi chcę łapać życie. Kolejną glebę liczę, ale wstaję dalej, idę jak koliber. Latam, choć nikt się nie spodziewał. Stawiali na mnie krzyżyk, ja im kółko jak na pętlach. Zajebało mrozem, wjeżdża świeży ziom jak Winter Fresh. Mówiłeś dobrej muzy chcesz? No to bierz. Teraz moja kolej, mam chłodne powietrze w płucach. W żyłach zimna krew, białostocka dusza. Patrz jak to odmula, jak dwieście gram na kaca. Łaków wbija w parkiet, jak sierpowy Majka. Jak próba nuklearna, rap zostawia ślady. W głowie gra mi muza, taki pierdolony nawyk. Wykluczam obawy i wbijam wabank w ciemno. Życie, ryzyk, fizyk, opłaci się na pewno. Co jest niemożliwe, ej, nie ma takich rzeczy jak koliber. Latam, choć nikt we mnie nie wierzył. Co jest niemożliwe, ej, nie ma takich rzeczy jak koliber. Latam. Latam, co jest niemożliwe, ej, nie ma takich rzeczy jak koliber. Latam, choć nikt we mnie nie wierzył. Co jest niemożliwe, ej, nie ma takich rzeczy jak koliber. Latam. Latam. Mówią, rap jest dla ludzi, którzy w życiu coś przeżyli. Ci co najmniej wiedzą, najwięcej by pierdolili. Gdzie byli, jak trzeba było coś od siebie dać. Pomocne dłonie giną, jak już nie jest miło brat. Zapisali mi nekrolog, ja jestem tutaj, żyję, mam bagaż doświadczeń, niezapomniane chwile. Notuję ten progres, a będzie jeszcze lepiej. Chcesz na to gwarancję, na bitach ją przyklepię. Mają marny asortyment, a chcą głębokiej wody. Spodnie nie dobiega głos, przecenili możliwości. Nie ma takiej odległości, której nie mogę przebyć. Nie dopuszczam opcji, że przestanę wierzyć. Nie ma takiej siły, co zabierze mi nadzieję. O tym, ile warty jesteś, mówi to, ile zniesiesz. Co jest niemożliwe, nie ma takich rzeczy, wariat, ogarnij ten temat i szukaj mnie na trakach. Co jest niemożliwe, ej, nie ma takich rzeczy jak koliber. Latam, choć nikt we mnie nie wierzył. Co jest niemożliwe, ej, nie ma takich rzeczy jak koliber. Latam. Latam, co jest niemożliwe, ej, nie ma takich rzeczy jak koliber. Latam, choć nikt we mnie nie wierzył. Co jest niemożliwe, ej, nie ma takich rzeczy jak koliber. Latam, latam.